Dzień dobry moi drodzy, witam wszystkie osoby spod znaku zodiakalnych ryb w czytaniu ogólnym dla Was na styczeń 2019 roku. Z racji tego, że jest to czytanie ogólne, no to też nie z każdym musi rezonować. Pamiętajcie o tym, także też nie dopasowujcie jak gdyby na siłę tej interpretacji do Waszej osobistej sytuacji. Jeżeli po prostu nie rezonuje, no to nie rezonuje, to znaczy, że ten przekaz nie jest dla Was. Natomiast osobom, którym on ma pomóc, z pewnością pomoże i trafi do tych osób, do których właśnie trafić powinien. Moi drodzy, energią ogólną, która tutaj będzie Waszą energią przewodnią w styczniu 2019 roku, jest energia ósemki kielichów. Ja nazywam tę kartę kartą odchodzenia. Odchodzenia od wszystkiego tego, co nie sprawia radości, a wręcz przygnębia w naszym życiu, co po prostu no, się wypaliło w jakiś tam sposób. Czy wypaliło się na niwie zawodowej, czy wypaliło się na niwie prywatnej. To jest takie odchodzenie, porzucanie czegoś, co po prostu nam nie służy. Wyruszamy w dalszą, taką bardziej już świadomą wędrówkę, ale pakujemy do plecaka tylko to, co jeszcze nam się przyda, natomiast wszystko inne zostawiamy. To, co już nam nie będzie potrzebne, nie będzie nam służyło, po prostu musi z naszego życia zniknąć. To jest też taka karta, która dla mnie oznacza robienie porządków w życiu. No nie ma w sumie lepszego okresu na robienie takich porządków niż właśnie okres nowego roku. Wszystko zaczynamy tutaj na nowo, snujemy jakieś nowe plany i to może być właśnie ten właściwy moment. Ten moment, kiedy poczujecie, że właśnie teraz należy odejść, właśnie teraz coś zostawić. To może być w związkach, w których nie układało się najlepiej właśnie odejście partnera, separacja, to może być wasze po prostu odejście od partnera. Mogą to być rozwody w małżeństwach. Może to być uwolnienie się z toksycznych relacji z różnymi ludźmi, czy to z rodzicami, czy to z jakimiś ludźmi, którzy gdzieś tam byli w waszym bliskim otoczeniu, no i po prostu wam szkodzili. Nie mieli na was dobrego wpływu, tylko wręcz przeciwnie. Może to być odejście ze starej pracy, no bo już po prostu mieliście taki przesyt. Sytuacja wam nie służyła. Byliście wiecznie zestresowani, wiecznie zabiegani, nerwowi. Takie mieliście być może poczucie, że nigdy nie zostaliście w tej pracy docenieni, że staraliście się, no ale wasze starania tak naprawdę nie zostały zauważone, że cokolwiek byście nie zrobili, no to i tak jakby tutaj nikt tego nie zauważył, waszego zaangażowania, waszego starania. W związku z tym przychodzi taki moment zastanowienia, refleksji, no i człowiek dochodzi do sytuacji, że po prostu stwierdza, że to nie jest to, czym chce się zajmować do końca życia. Nie chce się już starać nadaremno, jak to się mówi. Dla osób, które nie pozostają w związkach, może tutaj być zapowiedź jakiegoś związku na odległość, albo też na przykład spotkania jakiejś osoby i takiego uczucia, które rozwija się w niezbyt sprzyjających okolicznościach. Czasami mamy do czynienia z takimi sytuacjami, że kogoś poznajemy i jesteśmy zainteresowani tą osobą, idziemy w tym kierunku, chcemy się troszeczkę zaangażować, bliżej poznać z tą osobą, no ale ciągle jakieś okoliczności nam stają na drodze, jakieś takie przeszkody, jakieś kłody pod nogi. Więc to również może oznaczać taką sytuację, aczkolwiek tutaj rzadziej do takich sytuacji dochodzi. W każdym razie no, jest to odejście. Jest to odejście od jakichś starych schematów myślowych, od jakiegoś przedsięwzięcia, które nie zatrybiło, jak to się mówi, od jakiejś osoby, z którą po prostu już na dzień dzisiejszy i tak nic was nie łączy, tylko po prostu jakieś takie niezdrowe zależności. Zobaczmy, co was doprowadzi tak naprawdę do tej ósemki kielichów, czyli karty na poszczególne tygodnie stycznia. No moi drodzy, zaczniecie z wysokiego C. Macie kartę mocy, więc będziecie tutaj podejmować w pierwszym tygodniu stycznia śmiałe działania, śmiałe decyzje. Będziecie mieć taką niezłomną siłę woli, odwagę, samodyscyplinę, czyli na przykład będziecie się sami świetnie motywować do pracy, będziecie próbować tutaj wskoczyć na jakiś wyższy pułap, może będziecie walczyć o awans, może będziecie właśnie podejmować takie czynności, które mają Was postawić w korzystniejszym świetle w pracy, będziecie tacy zabiegani, wielozadaniowi, będziecie starali się tutaj poskromić, ujarzmić wszystkie obowiązki, pokazać Waszą przydatność być może w firmie, Waszą przydatność do zawodu. Osoby, które pozostają bez pracy, będą tutaj może intensywnie właśnie reklamować swoją osobę przed przyszłymi potencjalnymi pracodawcami, czyli z taką mocą, siłą przebicia będziecie uczestniczyć na przykład w rozmowach kwalifikacyjnych. No, będziecie tutaj mieć naprawdę taką ogromną siłę przebicia. Uważajcie, aby to nie poszło w stronę takich gwałtownych uczuć, na przykład w relacjach partnerskich, żebyście tutaj właśnie nie próbowali albo przymusić do czegoś partnera, albo jakoś tak gwałtownie wyrażać swoich uczuć, swojej złości, bo to nie tylko muszą być uczucia pozytywne, ale na przykład swoją złość, swojego rozczarowania, swoją jakiegoś takich negatywnych frustracji, bo w tym czasie możecie być tacy bardzo emocjonalni i te uczucia mogą, jeżeli były długo tłamszone, to mogą zostać w sposób gwałtowny wypowiedziane, zamanifestowane. I nie zawsze niestety jest to korzystne. Owszem, trzeba powiedzieć, co nas boli, bo druga strona może się tego nie domyślić, no ale jeżeli powiemy to zbyt dosadnie, no to druga strona może to też poczytać jako atak na swoją osobę. Karta mocy może oznaczać też jakąś rywalizację w miejscu pracy. To by potwierdzało ewentualne wasze zapędy w kierunku awansu. No ale To jest taka rywalizacja, gdzie Wy jesteście pełni zaangażowania, przekonani po prostu o swojej mocy. No moi drodzy, w drugim tygodniu stycznia może się rozwiązać ta sytuacja, tylko niekoniecznie na Waszą korzyść, bo siódemka denarów często mówi o tym, że oczekujemy na jakieś rezultaty podjętych działań, coś pielęgnowaliśmy, nad czymś pracowaliśmy, nad czymś się staraliśmy, no a to niestety nie przyniosło nam spodziewanych zysków, albo po prostu potrzeba więcej czasu, żeby te zyski osiągnąć. Takie krótkoterminowe plany, owszem, mogą tutaj doczekać się swojej realizacji, jakichś skutków, jakichś rezultatów, no ale jeżeli chodzi o jakieś takie większe wasze plany, większe zamierzenia, no to tu może się okazać, że niestety, ale nie uda się tego w tak krótkim czasie, jakbyście chcieli osiągnąć, czyli poszukiwaliście pracy, no to może tutaj być zastój jakiś w poszukiwaniu pracy. Czyli no, złożyliście te CV, odbyliście ileś tam rozmów kwalifikacyjnych, no ale tutaj na razie cisza, nikt się z wami nie kontaktuje, nie wiadomo o co chodzi. Powiedzieli, że zadzwonią, no ale nie dzwonią. Jeżeli macie pracę, no to może też być takie przemęczenie obowiązkami, niewidoczne efekty waszej pracy, czyli ciągłe jest zaangażowanie, taka troszeczkę syzyfowa praca. Robicie, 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 staracie się, no ale efektów, jakichś owoców, na przykład w postaci awansu czy większych pieniędzy jakoś tutaj na horyzoncie nie widać. Jeżeli chodzi o związek, no to tutaj może być też sytuacja taka, że długo walczyliście o jakąś relację, no ale ona pozostaje taka monotonna, ona się nie rozwija. Może na przykład nie będzie zaangażowania z drugiej strony i też wasza tutaj działalność jakby no nie ma racji bytu, bo sami niczego nie osiągniecie. Jak to mówią, do tanga trzeba dwojga. Trzeci tydzień stycznia to znowu jest taka wytężona praca, zaangażowanie w pracę. Może to być nawet jakiś już pracoholizm z waszej strony, jeżeli macie takie skłonności właśnie do nadmiernej pracy, no to możecie już nad tą pracą naprawdę ślęczyć przez długie godziny, troszeczkę już tacy wytrąceni z tego pędu, tacy rozczarowani, że dotychczasowe wasze starania nie przyniosły rezultatu. Tak samo może być w związku, czyli czujecie jeszcze taką potrzebę silnego zaangażowania w związek, no ale już zaczynacie dostrzegać, że po prostu z jednej strony starania nie wystarczą, że tutaj jakby jest być może opór waszego partnera, czy po prostu no, sytuacja jest taka, że cokolwiek byście nie zrobili, no to nie ma tutaj jakiegoś odzewu z drugiej strony, albo po prostu sytuacja się nie zmienia. No dla osób poszukujących pracy tutaj w tym trzecim tygodniu może pojawić się jakaś oferta, z tym, że nie wiadomo, czy ona będzie też jakaś zadowalająca dla Was, no bo jest tu jakaś analiza, jakieś zastanawianie się. Możecie w tym czasie również doskonalić swoje umiejętności zawodowe, czyli podejmować jakieś kursy, jakieś nowe wyzwania, jak najbardziej. No ale koniec miesiąca taki stresujący, taki nerwowy się zapowiada. Dla osób samotnych jest to już taka duża tęsknota za miłością, taka samotność bardzo już odczuwalna. Natomiast w stałych związkach, gdzie nie układało się dobrze, no już jest ta świadomość, że związek po prostu zmierza donikąd i że prędzej czy później trzeba będzie się z tej sytuacji jakoś uwolnić. W sytuacji na gruncie zawodowym też nerwowość, mogą być błędne inwestycje, mogą być jakieś tutaj zadłużenia, których nie jesteście w stanie spłacić, no i to Wam jakoś tutaj powoduje sytuacje stresowe, także troszeczkę będziecie tutaj mieli tego stresu, no ale właśnie ta sytuacja prowadzi do tego, że już dłużej w pewnym układzie tkwić nie możecie i właśnie wtedy odzywa się ta ósemka kielichów, kiedy trzeba dokonać zmian i po prostu ruszyć w innym kierunku. Co w kwestiach zdrowotnych, moi drodzy? No tutaj przede wszystkim uważajcie na takie wasze skłonności do jakiejś depresji, na stres, na jakieś takie nieprzyjemne myśli, bo to jest tutaj dla was największe zagrożenie w tym momencie. Uważajcie na układ odpornościowy i przeziębienia, nawet takie drobne, czy jakieś drobne kontuzje, choć raczej będziecie się cieszyć dobrym zdrowiem, no bo jest ta karta mocy, to jednak uważajcie, żebyście sobie sami na przykład nie zrobili krzywdy przez jakieś nieubieranie się odpowiednie, gdzie was może zaatakować chłód, gdzie was może jakieś przewianie zaatakować tutaj, żebyście po prostu nie ulegali przeziębieniom, czy też na jakieś drobne kontuzje, tak jak powiedziałam, uważajcie, no i na te swoje myśli. Uważajcie też na wszelkiego rodzaju zapalenia w organizmie. Osoby, które tutaj starają się o dziecko, jak najbardziej w styczniu mają taką szansę, aby zajść w ciążę. Także mniej stresu, bardziej może skupiania się na sobie. I pamiętajcie, że każdy koniec jest nowym początkiem. Wy już tutaj w styczniu będziecie świadomi, jakich zmian musicie dokonać w swoim życiu i teraz tylko jest kwestia wykonania odpowiedniego kroku. Ósemka kielichów pozwoli Wam pójść za głosem swojej intuicji, czyli Wy sami już będziecie wiedzieli, będziecie tego świadomi, że coś po prostu nie funkcjonuje tak jak należy, a jeżeli tak jest, no to trzeba to jak najszybciej zmienić po to, aby pójść w lepszym kierunku, żeby po prostu no to swoje życie zmienić na lepsze, żeby nie musieć obarczać się ciągle takimi sytuacjami stresowymi, tylko po prostu iść do przodu. I Wy to, moi drodzy, tutaj bardzo pięknie zrozumiecie i wielu z Was właśnie te uzależniające, obciążające psychicznie sytuacje porzuci. Także ja czytam ten rozkład bardzo pozytywnie mimo wszystko, pomimo okoliczności. Życzę Wam, moje drogie rybki, cudownego stycznia, mimo różnych niesprzyjających okoliczności, a także cudownego całego roku 2019. Bardzo serdecznie Was wszystkich pozdrawiam, dziękuję za uwagę i do zobaczenia, do usłyszenia.